Idziemy do Maka.
Wszystkie kartki, dokumenty i w ogóle, nie? To tam jest na takiej kartce osobno napisane, pamiętasz, jak ty mi pisałaś ten numer klienta do PKO?
Czekamy pod żabką. Jesteśmy pod areną.
Nie widać.
Nie widać. Co? Odebrałyśmy, znaczy kupiłyśmy sety od Kasandry. The Rose i mamy banerki grupowe i solowe. Ola ma Hajuna, a ja mam Woosunga. No. Są tam, ale no nie będziemy teraz Nie będziemy teraz pokazywać, bo co? Bo nie mamy ręki. I resztę zawartość koperty pokażemy już w domu.
Nie będzie czasu, bo ja się będę musiała pakować. Będziemy spać, bo ja się wyprowadzam już jutro.
No to kiedyś na pewno.
Ej, ja wiem gdzie. Jak będziemy czekać na pociąg.
O, faktycznie, będziemy 2 godziny przesiadki.
Bo będziemy mieć dużo czasu. I koncert się skończy około 22, a my o północy mamy pociąg.
Tak. Ale mi się ręka trzęsie. Uuu. Czekamy w kolejce.
Kolejka.
Ej, no nie mów. Dobra, <laughs> jest aż tak źle.
Idziemy po maka.
Idziemy po maka, bo zamówiłyśmy na Tauron Areny. I co? No idziemy kolejkować dalej, tylko idziemy po maka. I wrócimy.
Jestem głodna.
Hit hitów. Tak się <laughs> prezentuje kolejka na płytę. My jesteśmy...
I to są trzy zawijaski.
Tu jesteśmy gdzieś.
I to są trzy zawijaski, to nie jest jedna kolejka.
Trzy sawijaskiem jesteśmy w drugim, na początku drugiego. Git. Smacznego.
Smacznego.
Smacznego. Życzcie nam smacznego. Chicken nuggets.
Korean chicken.
Korean chicken. O Jezusie! Uwaga!
Uwaga. To na razie tak. Hej! O Boże, Julia, patrz tą kolejkę.
O Jezu, ona się ciągnie aż aż tam!
Na schody. Sandra, Sandra, Sandra.
Nie wierzymy totalnie w to, co się dzieje. Czy my jesteśmy tak...
O Boże.
Tak blisko. Tak blisko.
Just don't faze me at all.
Czekamy na The Rose. Z różyczkami.
First floor is great. Second, third, fourth, I don't know. Can we just say? Oh, can we just say? Sometimes you gotta let it go. Just say yes. Open your eyes, go with the flow. Just say yes. Look at the stars and watch them glow. Just say yes. One more time. Somebody's calling. Oh, take me down.
Tamte
지쳐버린 난 tonight 잊히지 않는 난 돌이킬 수 없어 sorry. 이기적인 난 I'm sorry. 돌아버린 city light 차가워진 목소리 돌이킬 수 없어 sorry. 이기적인 난 I'm sorry. 하지만 미안해.
마서준, 이하준, 이재영.
Jesteśmy już po.
Ja chcę jeszcze raz!
To było za krótkie. Za szybko.
Wyjdziemy, to się odezwiemy.
Tak, pa! Jesteśmy na koluszkach.
Tak, i trzeba biegnąć, bo chyba pociąg nas jedzie.
Możliwe. Ale co, siedziałyśmy 2 godziny i oglądałyśmy sobie serial. Wyglądamy jak 7 nieszczęść. A czujemy się jeszcze gorzej.
Ale koncert udany.
Koncert był udany. Jedna sprawa jest mega zabawna i smutna. Zgubiłyśmy, wiemy gdzie jest wachlarzyk z Hajunem.
Wyleciał
Jest pod torami.
Leciał mi na tory i nie pójdę po niego.
No, także wachlarz z Hajunem jest na torach.
W koluszkach.
W koluszkach. Jakbyście szukali w koluszkach, to na torach na peronie drugim znajdziecie wachlarzyk z Hajunem. No chyba że już go nie będzie. Wracając do koncertu, było ekstra. Za szybko się skończyło.
Nogi mi odpadają. I nie czuję stóp.
I co opłacanie, stanie w kolejce się opłacało.
Tak.
Bo stałyśmy, ile to było? 4-5 ile?
Od 12?
No, do 18.
6 godzin. Plus od 18 do 20 czekałyśmy w środku już, czyli to jest 8 godzin.
8 godzin
8 godzin stania, siedzenia.
w kolejce, ale opłacało się.
<laughs> Ryrasz tutaj.
Ryram, bo mi się ręka trzęsie, ale co? Opłacało się i były tak dobre widoki. Tak dobre widoki, jeszcze te telebimy.
Tak.
No normalnie cała tekstura skóry była widoczna.
Tak, każde pory było widać u Songa. A Hajun? Ale mam ale mam brudne okulary.
No, a Hajun?
Ło. Jak na mnie, on jest po prostu...
A to Jun ma tak idealną skórę.
Tak.
Tak idealną cerę ma. Że to jest aż niemożliwe.
Nie wiem, jak można być tak pięknym człowiekiem. <laughs>
Jezu, i ten głos, te głosy. Jak wrócimy do domu i się... Jak wstaniemy? Jak wstaniemy, to nagramy podsumowanie.
Prawdopodobnie.
Tak.
Udało mi się rozwalić różyczkę.
Moją różyczkę?
Bo tak trzęsłam tą różyczką, że po prostu odleciała. Ale to się chyba da naprawić.
Możliwe. No,
Wszystkie trzy baterie znalazłam, więc...
banerka Hajuna się raczej już nie naprawi, bo jest na torach.
Tak.
A ja nie będę schodzić na tory tylko po to, żeby zabrać banerek.
Nie, nie.
Banerek, wachlarzyk, sorry.
Wachlarzyk. Ale widziałam go na żywo, więc...
Więc po co ci wachlarzyk, skoro go widziałeś na żywo?
Tak.
No, chyba więcej nie mam nic do powiedzenia.
Nie.
Było fajnie.
Było fajnie.
<laughs> Pa. Znaczy, teraz już nie wiem, czy nagrywamy zakończenie, czy zakończenie dnia, czy zakończenie vloga.
W razie co?
W razie co, to dziękujemy za oglądanie.
Pa.
No.
Ja muszę siku.
Idziemy do domu. W secie od Kasandry był taki bilet pamiątkowy z kodem QR, w którym był zabawny TikTok, ale nie chce się pokazać i Kasandra wysłała go na grupę. Naklejki z imionami chłopaków, naklejka The Rose, film klip to był chyba MV do You Beautiful chyba. Set kart z każdym z chłopaków i z czterema wszystkimi. I my jeszcze, jak stałyśmy w kolejce, to dostałyśmy taką kartę. Taki gratisik, ale tak. I jeszcze serduszko czerwone na Red Ocean. Miło, że byliście ze mną i z Olą w tym naszym dniach koncertowych i w tym vlogu. Także dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Widzimy się następnym razem pewnie, kiedy pojedę na koncert. Dzięki, pa!